Wobec tego, proszę Państwa, przechodzimy do następnego zadania. I mamy teraz kilka zadań na temat znanego nam właśnie najbardziej na świecie zwierciadła płaskiego. Wcale te zadania nie są najłatwiejsze z tej dzisiejszej kartki, ale jest o tyle łatwe to, o czym będziemy mówili, że codziennie przyglądamy się w lustrze, codziennie widzimy swoją postać, swoje odbicie i to jest nam takie najbliższe. My możemy na tym bazować i tak naprawdę od tego musimy zacząć. I pierwsze, właściwie już drugie pytanie mamy. W zwierciadle płaskim otrzymujemy obraz i mamy wymienione cechy obrazu. Jaki otrzymujemy obraz? Być może Państwo już wiecie, być może nie, ale my oczywiście zaczniemy od początku, bo tak temu służą nasze lekcje, że mam Państwu wskazać nie tylko prawidłową odpowiedź, ale mam Państwu wytłumaczyć, dlaczego ta odpowiedź jest właśnie taka. No to rysujemy zwierciadełko płaskie. Tylko teraz narysujemy sobie to zwierciadło płaskie, czyli nasze lustro, w położeniu pionowym, tak jak Państwo się oglądacie codziennie rano i nie tylko rano w lustrze, żeby nam to po prostu było bliższe. I przed zwierciadłem, o, zwierciadełko, i przed zwierciadłem umieścimy sobie jakiś przedmiot. To może być oczywiście cokolwiek, to mogłaby być i nasza własna postać, tylko żeby było bardzo trudno to narysować. W związku z tym, żeby było łatwo, to umieścimy sobie przedmiot, czyli strzałkę, która ma określony punkt końcowy A i punkt początkowy B. No tak by było w przypadku wektorów, to nie ma znaczenia, czy oznaczymy początek, czy koniec, bo to nie o to chodzi w tym momencie. I będziemy chcieli znaleźć obraz tego przedmiotu. No właśnie. Z doświadczenia wiemy, że te, ten obraz tak naprawdę powstanie w głębi lustra, czyli jeśli patrzymy z tej strony, on powstanie po tej stronie, prawda? No gdybyśmy zawiesili lustro na ścianę w pokoju i chcieli, żeby wysłać kogoś tam do tego drugiego pokoju za ścianą, żeby sprawdził, czy tam znajduje się obraz, to oczywiście tam nic nie będzie. Państwo doskonale o tym wiecie. My widzimy coś, czego tak naprawdę w ogóle nie ma. Taki obraz, który widzimy, a którego tak naprawdę w ogóle nie ma. Czyli nie ma tam nic w miejscu, gdzie my to widzimy, o to chodzi. To jest właśnie obraz pozorny. Pierwsza taka ważna rzecz, którą powinniście wiedzieć. Oko ludzkie widzi przedmioty nie tam, gdzie one się znajdują, ale tam, skąd dochodzi do nas promień świetlny. Właśnie my widzimy rzeczy tam, skąd dochodzą do nas promienie. I od tego sobie, proszę Państwa, zaczniemy. To jest strasznie, strasznie ważne. Proszę zwrócić uwagę, macie jakąś ścianę, macie lustro, tu jest przegroda, nie widzicie, co jest za przegrodą, tak? I teraz tu stoi drzewo, a wy jesteście tu.
No, czy wy widzicie to drzewo? Oczywiście, że widzicie to drzewo. Bo promień, który biegnie od drzewa, drzewo musi być oczywiście oświetlone. O właśnie. To jeszcze zaczniemy wcześniej. Żeby powstał obraz w zwierciadle, muszą być spełnione dwa warunki podstawowe. I Państwo doskonale wiecie, jakie to są te dwa warunki. Po pierwsze, przedmiot trzeba oświetlić. No, wiecie doskonale, że nawet jeśli będzie wisiało lustro w ciemnym pomieszczeniu, idealnie ciemnym, to żaden obraz nie powstanie, nic nie zobaczymy, jeśli będzie ciemno, czyli przedmiot musi być oświetlony. I po drugie, oczywiście i to światło od tego przedmiotu musi trafić do naszych oczu. I po drugie musi być lustro. Właśnie, bo jeśli nie będzie tego lustra, to żadnego obrazu nie otrzymamy. Proszę zwrócić uwagę, teraz oświetlone jest drzewo i jakiś tam promień, akurat tak się składa, że po odbiciu od tego zwierciadła trafia do naszych oczu. Tu mamy te kąty, o których mówiliśmy. Więc my gdzie widzimy to drzewo? Czy my je widzimy tu? Nie, moi mili Państwo, my tu go nie widzimy, bo tu jest przegroda, która nam to uniemożliwia. Ale my widzimy przedmiot tam, skąd dochodzą do nas promienie świetlne. A skąd dochodzą do naszych oczu promienie świetlne, to jest nasze oko o. No z tego kierunku, prawda? Czyli my ten obraz drzewa widzimy o, tu w tym miejscu. Nam się wydaje, że widzimy drzewo. Tak naprawdę widzimy obraz drzewa, prawda? Ale widzimy w... <coughs> przepraszam, w tym kierunku, z którego dochodzą do nas promienie świetlne. No to teraz wróćmy tutaj. Tu mamy cały przedmiot, który jest rozciągnięty. To był tylko jeden punkt, tak patrzyliśmy na to z góry. No to żeby znaleźć obraz takiego przedmiotu, no to trzeba znaleźć obraz punktu A, punktu B i je ze sobą połączyć. Teoretycznie rzecz biorąc, moglibyśmy szukać obrazu każdego punktu po kolei, tylko że tych punktów jest nieskończenie wiele, strasznie by nam się wszystko skomplikowało. Wobec tego szukamy najpierw obrazu punktu A. Jak znajdujemy ten obraz? No, trzeba z tego punktu wysłać przynajmniej dwa promienie, pozwolić im się odbić od lustra i zobaczyć, co się z nimi stanie. Oczywiście trzeba oświetlić przedmiot i te dwa promienie wychodzące z tego przedmiotu, czyli odbite od tego przedmiotu, mają paść na zwierciadło, a potem do naszego oka. No i jakie wybieramy promienie? No wybieramy zawsze takie promienie, które są najłatwiejsze, czyli w naszym przypadku najłatwiejszy będzie promień, który pada prostopadle tutaj na nasze lustereczko. Proszę Państwa, zastanówmy się chwilę, pod jakim kątem pada ten promień i jaki jest kąt padania. Wyłączamy film, zastanawiamy się chwilę, włączamy film. No właśnie, ciekawe, ile z Państwa, ile osób z Państwa powiedziało prawidłowo, kąt padania jest równy zero, bo kąt to jest padania między promieniem padającym i prostopadłą do powierzchni, czyli w naszym przypadku zero. A jeśli kąt padania jest zero, to kąt odbicia ile? No też zero. W związku z tym promień pada tak i wraca potem tą samą drogą, prawda? I wraca tą samą drogą. Promienie, przypominam, rysujemy linią ciągłą. No drugiego tak prostego promienia już nie ma, więc musimy narysować jakiś inny, dowolny promień, który pada pod jakimś innym już kątem. A Państwo, jak wszystko to narysujemy, oczywiście możecie Państwo, najlepiej byłoby, żebyście zaopatrzyli się w rulę i od razu ze mną razem to rysowali. Rysujecie prostopadłą, odmierzacie kąty i pod tym samym kątem rysujecie promień, który się odbił, troszeczkę krzywo mi się narysowało. Już poprawiam. Macie Państwo linijeczkę, macie kątomierz, macie wszystko piękne, więc możecie sobie to ładnie narysować, ładniej niż ja. No i mamy promień, który jest odbity od zwierciadła. No i teraz musimy zapamiętać jeszcze jedną rzecz. Przedmiot oświetlają promienie padające na zwierciadło, ale obraz tworzą promienie odbite. Czyli w tym momencie już te padające przestają nas interesować. Interesują nas promienie odbite. I wyobraźcie sobie, że stoicie teraz po tej stronie zwierciadła. To jest wasze oko. I do waszego oka wpadają te dwa promienie, tak? Stoimy po tej stronie i do naszego oka wpadają dwa promienie. One, jak widzicie Państwo, są rozbieżne. One się po tej stronie nigdy nie przetną. Co nam się wydaje? A propos tego drzewa. Nam się wydaje, że ten promień przyszedł z tego kierunku, ten promień przyszedł z tego kierunku i w rezultacie my widzimy, no troszeczkę, tylko że promienie przedłużamy liniami przerywanymi, a nie liniami ciągłymi i w rezultacie my widzimy, że te dwa promienie, które dochodzą do naszych oczu, nam się wydaje, że one wychodzą z tego punktu. I ten punkt jest właśnie obrazem punktu A. Oznaczymy go sobie A'. I analogicznie zrobimy tak samo teraz dla punktu B. Czyli jeden promień najprostszy, jaki może być, czyli kąt padania zero, kąt odbicia zero, czyli promień wraca tą samą drogą. I drugi promień, jaki Państwo sobie chcecie. Zaznaczacie kąt padania, zaznaczacie kąt odbicia i Coś mi się ten promień zakrzywił, ale tak to jest, jak się rysuje odręcznie. Ale Państwo sobie narysujcie pięknie, zaznaczamy promień odbity. No i znów patrzymy na promienie odbite, co się stało z promieniami odbitymi od zwierciadła. Patrzymy, że one tu się nigdy nam nie przetną. A jak się nigdy nie przetną po tej stronie, to co robimy? To je przedłużamy linią przerywaną, o właśnie. I w tym punkcie mamy obraz punktu B i to jest punkt B prim. Jeśli teraz połączymy A prim, B prim, popatrzymy tu, że strzałeczka była przy A, to strzałeczka też będzie przy A, czyli jak głowa na górze, jak stoimy przed lustrem, to głowa jest na górze również w naszym obrazie w lustrze. No to powiemy, jaki ten obraz powstał. Zawsze musimy podać trzy cechy. Proszę Państwa, po pierwsze, wiemy już, że na pewno jest to obraz pozorny, tak? Bo tak naprawdę za lustrem tam nic nie ma. My widzimy, że coś jest w głębi lustra, ale tak naprawdę za tym lustrem nic nie ma, dlatego mówimy, że to jest obraz pozorny. Ale już wiemy dlaczego, tak? Bo człowiek widzi przedmioty nie tam, gdzie się znajdują, tylko tam, skąd dochodzi do oczu promień świetlny, skąd dochodzą promienie świetlne. Po drugie, obraz, czy jest prosty, czy odwrócony? To musimy jeszcze powiedzieć. Jeśli głowa była na górze, jest na górze, czyli jeśli strzałka była na górze, jest na górze, to znaczy obraz jest prosty. A gdyby tu w przedmiocie strzałeczka była na górze, a tu nam się odwróciła na dół, to znaczy, że obraz jest odwrócony, że widzimy się do góry nogami, prawda? Czyli już wiemy, że pozorny i prosty. Ale jeszcze trzeba powiedzieć, czy nam się obraz w stosunku do przedmiotu zwiększył, czy zmniejszył, czy jest tej samej wielkości. No jak Państwo myślicie? No na pewno wiecie dobrze, jak się oglądamy w płaskim lustrze, to zawsze widzimy się w naturalnej wielkości, czyli jesteśmy tej samej wielkości. Zatem pozorny, prosty, tej samej wielkości. I już patrzymy na zadanie drugie. W zwierciadle płaskim otrzymujemy obraz jaki prosty, rzeczywisty. Nie, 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 rzeczywisty on nie jest. Jeśli jest pozorny, to nie jest rzeczywisty. Odwrócony, rzeczywisty nie. Ani nie jest odwrócony, ani nie jest rzeczywisty. Przypominam Państwu, co innego jest pozorny, czyli ten, którego tak naprawdę nie ma, i obraz rzeczywisty, który autentycznie powstaje. Prosty, pozorny, tak, zdecydowanie jest to obraz prosty, pozorny, odwrócony, pozorny oczywiście nie. I